No, dzisiaj jestem na Kaszubach, kochani. Tutaj mnie kolega z YouTube'a zaprosił, patrzcie. Tutaj jedna instalacja. Tam dalej na dachu druga. Jeszcze ma być. A dzisiaj instalacja małego magazynu. Akurat było takie czternaście modułów. Około czterdzieści kilowatogodzin dostępnych. Jest godzina po szóstej, już śniadanko zjedzone. Tak więc ja dzisiaj nad morzem i pokażę Wam tutaj magazyn energii, który będzie zamontowany. I lecimy dalej. Już zaraz Wam dalej pokazuję. No dobra, to składamy. Magazynik w fajnym miejscu, bo tak w miarę bezpiecznie. O to właśnie chodziło. Nic palnego w koło. Tędy puścimy sobie kabelki górą do falownika dwadzieścia kilowatów. Daje fajnie, bo ma dwa wejścia bateryjne, więc można będzie wtedy coś jeszcze do, dorzucić kiedyś w przyszłości, coś zamienić, wymienić. Więc spoko. Agregat, jak widzicie, jest przygotowany, więc lecimy z montażem. Małe czterdzieści kilka kilowatogodzin w gruncie rzeczy, ale da radę. No i mamy już przygotowane tutaj busbary połączone. Eee, komunikacyjna wiązka tak samo zrobiona, już powiercone są dziury, żeby tutaj puścić e, plus, minus komunikację, ewentualnie zasilanie do, do U P S a, żeby w miarę tutaj sobie to wszystko funkcjonowało. Tutaj wstępnie przygotowana e, tablica rozdzielcza U P, U P S, trochę kabli i lecimy. Ok, to następny etap, już trochę tutaj plastiki przygotowane do zabezpieczeń. Tutaj będzie rozpołowienie baterii. Mamy kable chyba wszystkie nawet przygotowane, więc zostaje nam tylko tutaj góra skrzyneczka do zrobienia. Mamy kabel plus minus, komunikacje zrobione, U P S a, leci nam tutaj już wszystko do falownika, plus minus do falownika, komunikacja podłączona, zasilanie U P S a do monitoringu. Tak więc lecimy dalej. Jeszcze tutaj errory poczyścimy, zobaczymy, czy wszystko jest ok. Wszystko jak widać tutaj już popodłączane. Cała kabloza, U P S. Ładuje się bateria, jeszcze nie mamy podłączonego oczywiście pod prąd, ale na początek ustawimy sobie wszystko tutaj a propos naszego monitoringu, żeby wszystko było dobrze i bezpiecznie. Ok, no to już mamy magazyn zamontowany u jednego z youtuberów. Bardzo fajny człowiek, Tomek się nazywa. Na co dzień robi dachy, więc wie, o co chodzi. Już tutaj Pach, idzie piętnaście amper, dziewiętnaście amper. Tutaj specjalnie taką zrobiliśmy pleksę, żeby w razie co nikt nie dotknął. Tutaj tędy sobie leci nam prąd. I tutaj, czyli wszystko działa. Tak więc gdzie dzisiaj robiłem? Te okolice, kochani, bardzo piękne. Idę właśnie na wylocie zobaczyć jakiś punkt widokowy. Złota Góra tutaj jest. Eee, patrzcie, jednością silni. Plusem w mojej pracy jest to, że przynajmniej coś tam zobaczę, zwiedzę. Nie ma za dużo na to czasu, ale no ja, ja lubię takie życie, tak więc już Wam pokazuję, jak wygląda tutaj po górze. Tak więc na koniec filmu w takich miejscach tutaj się czasami przychodzi pracować, pięknych, ogólnie, ogólnie piękne okolice. Więc ja Was pozdrawiam z Kartuz, z lasów kartuskich i pięknych jezior. I lecimy dalej. Lecimy montować następne baterie, następne magazyny energii, ee, jakieś instalacje także większe, tak więc niedługo będzie coś więcej. Trzymajcie się i wszystkiego dobrego Wam życzę. Hej, cześć.